Dzisiaj powiem Wam kilka słów o tym, skąd wziął się Oskar Wierzejski oraz o jego spinie z Adrianem Polakiem. Oskar ma 27 lat i pochodzi z Jeleniej Góry. Boks zaczął trenować w wieku 12 lat, ponieważ rówieśnicy dokuczali mu w szkole. W boksie zawodowym zadebiutował w wieku 19 lat. Do tej pory stoczył 9 pojedynków, z czego 8 wygrał, a jeden zremisował z Wasylem Haliczem, którego możecie kojarzyć z walk na Gromdzie. Oskar od dawna jest aktywnym użytkownikiem Xa, dawnego Twittera. Założył tam konto, żeby obserwować kłótnie polskich promotorów bokserskich. Po pewnym czasie sam zaczął się tam aktywnie udzielać.
Twittera głównie założyłem, żeby czytać dymy pomiędzy promotorami polskimi. W sumie nic się nie udzielałem, od dopiero paru miesięcy zacząłem się coś tam udzielać, bo ktoś miał jakiś problem, że mam Twittera i się nie udzielam i ma 100 followersów.
Po swojej wygranej walce w Dzierżoniowie pozdrowił nawet użytkowników tego portalu. Jak sam powiedział w podcaście Dwa Bieguny, friki śledził już od samego początku. Pierwszy raz pojawił się na gali Fame Friday Arena, na którą zabrał go Greg jako swoją osobę towarzyszącą.
Pierwszy mój fame, na jaki pojechałem, to był tu w hali stulecia, ten Friday Arena, nie?
We Wrocławiu, no.
Jedynka. No to wtedy Greg mnie wziął jako osobę towarzyszącą.
9 lutego 2024 roku miała miejsce gala Fame 20, na której odbył się turniej K1 o 1,5 miliona złotych, w którym udział wzięli m.in. Filipek, Ferrari, Józef Bratan i Adrian Polak. Gdy Polak wychodził na prezentację zawodników, Oskar i Greg, którzy byli wtedy na hali, zaczęli krzyczeć do niego jakieś uszczypliwe komentarze. Adrian to usłyszał, ale wtedy jeszcze się tym nie przejął. Natomiast gdy schodził do szatni, po tym jak dostał knockout od Józefa Bratana, panowie ponownie coś do niego krzyczeli. Wtedy już nie wytrzymał, wymknął się ochroniarzom, podbiegł do Oskara i wyprowadził cios. Polak mówi, że trafił Oskara, a Oskar mówi, że...
No nie, no nie trafił mnie w ogóle. Chciał mnie trafić, ale on ma, wiesz, rączki jak T-Rex.
Po gali Polański udzielił wywiadu Hubertowi Mściwujewskiemu, gdzie przedstawił swoją wersję zdarzeń i w bardzo ostrych słowach wypowiedział się o Wierzejskim.
Wyobraź sobie, że wychodzę do prezentacji zawodników, schodzę po tej rampie w dół i słyszę nagle, jak krzyczy jakiś gość. Obraża mnie najgorsze. Najgorsze wyzwiska, jakie możliwe są, żeby powiedzieć do faceta, ale wtedy byłem tak sfokusowany na walce, że wybijałem to sobie od razu z głowy. Doszło do walki, po walce wracam i słyszę ten sam głos, ten sam gość cały czas mnie gdzieś wyzywa. Patrz, jakiś kurwa łachmyta skończony. Bierze, patrzy na mnie i mnie wyzywa, kur. Szybko wymigałem się ochronie, jest taki niefortunny filmik, może widziałeś. Poleciałem, szybko zajebałem mu plombę. Jeszcze dowiedziałem się, że to jest kurwa jakiś zawodowiec. Zwykły śmietnik, proszący kurwa o walkę.
Oskar nie został mu dłużny i również udzielił wywiadu.
I nikt go nie obrażał, bo akurat nas nie było na tej prezentacji i przez chwilę dosłownie byliśmy tam, a to była przerwa i poszliśmy sobie do VIP-roomu posiedzieć. Po walce jak schodził, jakieś tam softy leciały, ale nie, że ktoś go od C-wordów wyzywał czy coś. Także no, jak on na hali parotysięcznej zobaczył tą jedną czy tam dwie osoby, które krzyczą do niego, no to spostrzegawczy chłopiec, nie? No mógł się zdenerwować, wiadomo, no ale jako zawodnik chyba raczej powinieneś te nerwy panować nad nim.
Już 2 dni po tym zdarzeniu z Oskarem skontaktował się Boxdel i zaproponował mu walkę z Polańskim, a chwilę później podpisał kontrakt z Fame. Do tej pory panowie nie żałowali sobie brzydkich słów.
Nie no, Roxy synek jest tragiczny, on nic nie umie. Nie wiem, tak jak się pytałeś wcześniej, jaka formuła, może być MMA, może być w kiślu, może być Nie wiem, w klatce rzymskiej, bułgarskiej czy innej. Nie wiem, kurde, no nic nie umie, no taka jest prawda.
I pomimo tego, że obaj bardzo się nie lubią i wyrażają chęć do walki ze sobą, to nie mogą dojść do porozumienia, jeśli chodzi o formułę walki, limit wagowy i pieniądze. Mieliśmy tego do 4 miesiące temu na gali Fame the Freak, gdzie za kulisami doszło do spięcia między tymi zawodnikami.
Podpisujesz to czy nie? Co? Bijemy się czy nie?
Ale rzeczywiście, ja mogę z tobą teraz.
Plątał się tam również Ryta. Warto również dodać, że Oskar pomagał Tomaszowi Adamkowi w przygotowaniach do walki z Bandurą. Nie jest tajemnicą, że Oskar zna się z Boxdelem. Ostatnimi czasy bywał u niego przy okazji afery z Załęckim. Dzięki tej znajomości pojawił się na bandzie i stoczył tam pojedynek z Asperem, kolegą Trąby. Oskar zjadł pizzę, wypił Monstera i znokautował go w 30 sekund. 23 stycznia ogłoszono jego walkę z Szachtą na Fame 24. Dał się poznać jako zadymiarz. Dobrze sprawdzał się na programach. Na cage'u przebrał się za transa, do którego wybrał się kiedyś Labryga. Za to po programie Denis chciał nawet zaatakować Oskara, ale ten zrobił unik. 8 lutego doszło do jego pojedynku na gali Fame 24, gdzie znokautował Szachtę w pierwszej rundzie. Dzięki tej wygranej i dzięki kontuzji Marcina Wrzoska dostał się do ćwierćfinału turnieju, ale szybko przegrał z Alberto. Został znokautowany high kickiem w głowę. Tą sytuację wykorzystał Polak i na swoim Instastory wbił szpileczkę Oskarowi.
Wierzejski, słuchaj, godzina 23, a ty już poszedłeś spać? Jestem teraz w Tajlandii, więc chusteczki ci nie podam, ale jak będziesz potrzebował, to daj znaka, to podeślę kogoś.
Dzień później Oskar odpowiedział Polakowi w wywiadzie u Kaniowskiego.
Chuj w dupę ogólnie. Widziałem, co on tam wyrzuca, ten pajac. Że witamy w MMA, no, wyszczekany jest po walce z Alberto, ale po szachcie nie był wyszczekany. Pet kurwa, zajebany i ogólnie tylko ja jestem tutaj furtką, żeby on wszedł do tego fejmu i nie wejdzie.